Hi. Zapraszam Ciebie dzisiaj do wystąpienia na temat tego, jak pisać po duńsku. Tutaj muszę wyciszyć. Zapraszam Ciebie dzisiaj do wystąpienia na temat tego, jak pisać po duńsku szybciej, lepiej, czyli jak nauczyć się pisać lepiej w szybszym czasie. To wcale nie musi zająć nam kilka lat, abyśmy nabrali tej pewności siebie i sprawności w pisaniu po duńsku. Trzy sposoby wydają się być bardzo proste, kiedy je poznamy. Po pierwsze, ciekawość. Czyli tutaj ja bym się zabawiła w takiego detektywa i czerpałabym ze źródła duńskich tekstów w postaci SMS-ów, e-maili i korespondencji, którą otrzymuję drogą listową. W tych korespondencjach zauważysz, że niektóre zwroty pojawiają się dosyć często. To nie muszą być tylko zwroty, które otwierają korespondencję i kończą, ale również wyrażenia, które się pojawiają w środku treści. Gdy zauważysz, że takie wyrażenia powtarzają się, warto na nie zwrócić uwagę, warto sobie je przetłumaczyć i koniecznie zapisać w swoim notatniku. Jeżeli masz jakiś mały notatnik, tak jak ja na przykład ten, można sobie przygotować taki notatnik typowy dla zwrotów, z których ja będę czerpać w momencie, kiedy będę chciała napisać albo treść maila, albo SMS-a. Czyli mamy taką ściągawkę pod ręką. Detektyw to jeden sposób. Drugi, praktyka czyni mistrza. Oznacza to, że im więcej ćwiczymy pisanie, tym stajemy się w tym lepsi. Błąd, który teraz często popełniamy, to taki, że notujemy wszystko na naszych telefonach, albo iPadach, albo komputerach. Często też stosujemy technikę copy-paste, czyli kopiujemy i wklejamy. Ale to niestety nie pomaga nam w zapamiętaniu, jak poszczególne zwroty, wyrazy zapisujemy. Dlatego <laughs> ja znów zachęcam do takiego starego sposobu, jakim jest zapisywanie wszystkiego ręcznie. Czyli w momencie, kiedy już wykryjesz te zwroty, które będziesz chciała, będziesz chciał używać, które się powtarzają, które wiesz, że czy początek, czy końcówka będziesz w stanie wykorzystać w różnych korespondencjach, zapisz je ręcznie w notatniku.
A kiedy masz chwilę, nawet kiedy oglądasz jakiś serial w telewizji, to możesz sobie w bardzo prosty sposób przyswoić pisownię poszczególnych zwrotów poprzez pisanie tego samego wyrazu bądź zdania kilkakrotnie w notatniku, czyli poświęcić jedną stronę, dwie, trzy, w zależności ile czasu zajmie Tobie przyswojenie, zapamiętanie, jak piszemy dany zwrot. To może się wydawać zajęciem mozolnym, zwłaszcza na początku, kiedy nie jesteś przyzwyczajona do pisania ręcznie. Ale uwierz mi, szybko to zadanie procentuje, ponieważ na początku wkładamy dużo wysiłku w zapisanie pojedynczych zwrotów. Natomiast im więcej praktykujemy to ćwiczenie, wówczas zostaje Ci w pamięci coraz więcej wyrazów. Wiesz, jakie przeliterować, jakie zapisać, więc każdy nowy zwrot wydaje się być łatwiejszy w zapisaniu, ponieważ korzystamy już z tej wiedzy, którą zdążyliśmy utrwalić w naszej pamięci trwałej poprzez właśnie zapisywanie wyrazów, zwrotów w naszym notatniku, tak do momentu, aż nabieramy tej lekkości i wiemy dokładnie, jak to napisać. To był drugi sposób. I trzeci sposób to zabawa. Baw się tym językiem. Ja lubię analizować na przykład różne zdania, które wypatruję zarówno w treściach internetowych, na przykład na Instagramie widzę opis jakiejś małej grafiki, która jest umieszczona przez duńskojęzyczne osoby. I tam wczytuję się przeważnie różne wiadomości, a na przykład TV2 umieszcza różne informacje na Instagramie, na przykład Instagramie, może to być też Facebook. Warto sobie te krótkie treści przeanalizować i przyjrzeć się właśnie w formie zabawy, jakie zdania są użyte, jaka jest kolejność wyrazów, czyli uczymy się pisać poprzez podglądanie. Zabawa właśnie, zapisywanie różnych zdań. Później sprawdzasz siebie, czy pamiętasz, jak dany wyraz się zapisuje. Pamiętaj, żeby podejść do tego z lekkością i z uśmiechem, ponieważ uczysz się czegoś nowego. Często zapominamy, że jest to nowa umiejętność i wymagamy od samych siebie dużo więcej niż trzeba, nie dając sobie prawa do tego, aby popełnić błąd. Dlatego bardzo ważne jest to, żebyś z przymrużeniem oka podeszła do tych momentów, kiedy cały czas trenujesz się w pisaniu po duńsku. Także to są trzy sposoby na przyspieszenie tych efektów i uwierz mi, naprawdę czasami wystarczy, że zdanie zapiszemy 2, 3 razy, może 5 i 6 i ono zostaje nam w pamięci, zaczynamy nabierać tej lekkości, jeżeli chodzi o pisanie.
Ja uwielbiam podglądać to, w jaki sposób wypowiedzi formułowane są przez Duńczyków, bo dzięki temu widzę, jakie zwroty, jakie wyrazy używają w danym kontekście i wiem, zwłaszcza jeżeli jest to korespondencja zawodowa, wiem, że podobnymi wyrazami będą się posługiwać. Czyli na przykład, kiedy chcemy użyć zwrotu, że musimy odwołać spotkanie, kiedy zastanawiamy się, jaki wyraz mam użyć, kiedy chcę napisać odwołać, otwieramy często słownik albo Google Translate i wpisujemy odwołać. I różne wyrazy mogą się nam pokazać. Niekoniecznie te, które byłyby wykorzystane w tym kontekście przez Duńczyka. Dlatego bądź tym detektywem i przyglądaj się tekstom pisanym przez Duńczyków. A tak na marginesie to dodam też, że zwłaszcza w wiadomościach tekstowych, czyli SMS-y, Messenger i tak dalej, pojawia się wiele błędów w wiadomościach pisanych przez Duńczyków. Także też przyglądaj się im z przymrużeniem oka. Jest tam często dużo skrótów myślowych, skrótów, jeżeli chodzi o sposób, w jaki zapisywane są wyrazy, błędów gramatycznych. Tego możesz się spodziewać, zwłaszcza jeżeli informacja nie jest oficjalna, tylko właśnie taka koleżeńska. Ja komunikując się z moim partnerem, często wykrywam dużo błędów, ale to są jakby takie błędy, które pojawiają się też w naszej korespondencji, kiedy piszemy coś szybko po polsku. Więc tak naprawdę gramatyka nie jest dla nas taka ważna, tylko ten meritum treści, którą chcemy przekazać. Więc to samo ma miejsce w korespondencji duńskiej, zwłaszcza w SMS-ach. Jeżeli pisanie po duńsku, szybsze pisanie po duńsku, w sensie chcesz nabrać pewności siebie, chcesz wiedzieć, jakie zwroty używać, w jakim kontekście, kiedy na przykład komunikujesz się z kolegami z pracy, z szefem, bądź z sąsiadami, bądź z nowymi znajomymi duńskimi, to zapraszam Ciebie dzisiaj do kursu Piszemy po duńsku. Ja przygotowałam specjalnie dla Ciebie specjalną ofertę Black Friday. Jeżeli chcesz poznać więcej szczegółów, to koniecznie daj mi znać. Ta oferta wygasa 25 listopada 2023 roku, więc potrwa tylko kilka dni, a kurs Piszemy po duńsku przygotowałam z myślą o osobach, które chcą pisać lepiej, chcą pisać pewniej, ale przy tym nie chcą się narobić, to znaczy nie chcą wykonywać setki żmudnych zadań, nudnych zadań, ani przerabiać zadania takie typowo podręcznikowe. Nie, takim zadaniom mówię stop. Ja sama uważam, że pisanie może być na tyle żmudne, że potrzebujemy elementów dobrego humoru, żeby nam tę czynność pisania uprzyjemnić. Tworząc kurs Piszemy po duńsku, zadbałam o to, żeby było w nim wiele elementów z przymrużeniem oka, wiele elementów, które jestem pewna, że Ciebie rozbawią, a wszystko po to, żeby uprzyjemnić Tobie ten proces uczenia się, jak pisać po duńsku. Pisanie po duńsku ułatwia nam komunikację. Często mamy, zwłaszcza na początku, trudności, jeżeli chodzi o porozumiewanie się z Duńczykami. Boimy się mówić rzeczy na głos, boimy się powiedzieć coś, co zostanie źle zrozumiane. Nie jesteśmy pewni, czy tak możemy zbudować zdanie. Kurs Piszemy po duńsku sprawi, że nie tylko będziesz nabierała pewności siebie w pisaniu po duńsku, ale również zaczniesz uczyć się zdań i wyrażeń, które przydadzą się Tobie również w rozmowie z Duńczykami. Jak poznasz tę wymowę, jak poznasz, jak wymawiać te poszczególne zdania? W bardzo prosty sposób. Przygotowałam kurs, w którym znajdują się nie tylko pliki PDF, gdzie masz dostęp do treści zapisanych, ale nagrałam do każdej lekcji lekcję wideo, podczas której czytam na głos poszczególne zdania, wyrażenia oraz dzielę się z Tobą sytuacjami, w których poszczególne zdania, wyrażenia mogłyby być użyte. W kursie tym dzielę się również z Tobą praktyczną wiedzą, jeżeli chodzi o nie same zwroty, które się powtarzają, ale również jak mogę z tymi zwrotami zbudować sensowne zdanie, które rzeczywiście przyda mi się w życiu prawdziwym. Więc dzielę się z Tobą wieloma przykładami, w których będziemy w stanie wykorzystać poszczególne zwroty, które akurat poznajesz. W kursie znajdują się nie tylko wzory pisania maili czy SMS-ów, ale również poznasz, jak pisać ogłoszenia bądź zaproszenia, zwłaszcza jeżeli masz dzieci, bądź sam chcesz wyprawić na przykład urodziny, czy masz jakąś rocznicę, na którą chcesz zaprosić duńskich znajomych. W kursie poznasz również takie informacje. To co? To tyle z mojej strony. Zapraszam Ciebie serdecznie do kursu i pamiętaj, wykorzystaj te trzy podpowiedzi które mogą pomóc Tobie w nabieraniu tej sprawności i swobody w pisaniu po duńsku. Detektyw, praktyka czyni mistrza i zabawa. Te trzy elementy, kiedy je wprowadzisz do wszystkich zadań związanych z pisaniem po duńsku, istnieje duże prawdopodobieństwo, że to pisanie stanie się łatwiejsze i nie będzie takim ciężkim zadaniem do wykonania. Ja tutaj również sugeruję, żeby pobawić się tym duńskim, chociażby prowadząc taki codzienny dzienniczek i zapisując w nim, za co dzisiaj na przykład jestem wdzięczna. Jeg er taknemmelig for. Jestem wdzięczna za. I tutaj można każdego dnia wypisać jedną, dwie rzeczy, za które w danego dnia czujemy wdzięczność. Pisząc to po duńsku, nie zabiera to dużo czasu, ale wymaga od ciebie wyobraźni oraz zachęca ciebie do poszukiwania nowych zwrotów, nowych wyrazów, ponieważ myśląc o tym, za co jestem wdzięczna dzisiaj, a mają być to różne rzeczy każdego dnia, automatycznie zachęcam mój umysł do tego, aby poszukiwał nowych rozwiązań, nowych zwrotów, nowych wyrazów. Także takie ćwiczenie też może się okazać bardzo pomocne, zwłaszcza jeżeli zależy Tobie na rozwijaniu tej umiejętności pisania po duńsku. To co? Niech moc i duński będą z Tobą. Tak for nu, og vi ses. A jeżeli masz pytania, jeżeli chodzi o kurs Piszemy po duńsku, śmiało podziel się ze mną w komentarzu. Ja zapraszam Ciebie również na stronę kasiakrasucka.com. Tam znajdziesz więcej informacji o mnie, o moich kursach. A jeżeli chcesz skorzystać z oferty Black Friday, która wygasa już w sobotę 25 listopada 2023, to warto się pospieszyć, żeby skorzystać aż z 68% zniżki. Vi ses. Hej, hej. Tak for nu.